Ekonatura y, oferuje zdrowe jedzenie. Także jeżeli chcecie zdrowe jedzonko to wbijajcie do Eko natury. swoje troski Strzymam nie dla Polski tu jak Lewandowski Oni dobrze wiedzą, że pozdrowienia dla tych gości Co mówią, że ja jestem boski Niki w mówi brawo Ej, mamy ten wzrok Ludzie mm. brawią, pasz tu i teraz mój sz rapera Bo mm. niedziela dzięki tu, tu za obszar też Bera mm. fajnie, że mnie wspierasz Oni dobrze wiedzą, że jestem przy sterach Pokonałem tu niejednego rapera Ej, pod blokiem to nie stoni pada mera Zaczynamy ktoś od myszku od zera Ale lecimy ponad kierat, bo nie jeden z tych raperów bo za dużo sobie tu ponabierał Eko natura pija jak hura O nie dobrze wiedzą, tutaj to kula u mnie to jest pełna kultura Niepotrzebna fura, skóra i chmura Ani żadna maniura, ja zamieniasz na dolce Kiedy wchodzę na bit no to tak naprawdę ja nie kończę Zostawcie mi tu obca Dobra to opcja dla każdego chłopca Oboje, tmiela, to zima, wiosna Ja po sobie coś tutaj zostaw Ta nawika, no kiedy mnie wspierasz Na pewno to będzie radosna Ekonatura oferuje zdrowe jedzonko.